Cześć ludzie, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj wam pokażę coś ekstra, mianowicie lepszą wyszukiwarkę do serwerów niż w Counter-Strike'u 1.6. Bo jak widzicie, włączamy sobie tutaj wyszukiwarkę, mamy bardzo, bardzo dużo serwerów. Osoby, które grają albo próbują grać w CS-a 1.6, mają dość duży problem z znalezieniem odpowiednich serwerów z tego powodu, że ta wyszukiwarka jest do dupy. Jest do dupy z dwóch powodów. Po pierwsze, możecie mieć wirusa, jak widzicie, tam gdzie nie trzeba. Z tego, co się dowiedziałem, prawdopodobnie Trojana, nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale wiadomo, lepiej ostrzec niż później mieć lipę. Oraz drugi dość upierdliwy problem jest taki z tą wyszukiwarką, że pokazuje wiele, wiele, wiele razy ten sam serwer pod wieloma nazwami tak naprawdę. Czyli będziecie trafiali pod jeden i ten sam serwer nawet 20-30 razy. I to będzie dość frustrujące, po prostu będziecie sobie szukali jakiegoś serweru, powiedzmy jeden wam nie spasuje, zaczniecie szukać innego i lipa. Tu na przykład widzicie, że jest niewiele graczy, co nie? Znaczy, to jest Counter-Strike 1.6, powiem wam tak, jest więcej o wiele serwerów, już wam pokażę, jak znaleźć, pokażę wam lepszą wyszukiwarkę. Tu mamy Game Trackera. Od razu mówię, to nie jest wyszukiwarka tylko pod CSA 1.6, to jest pod wiele gier, jak widzicie. Jest tu wiele gierek, głównie starszych, nie ma co ściemniać. Więc jak chcielibyście sobie coś starszego pograć, przykładowo w Counter-Strike'a Source'a, Counter-Strike'a Condition Zero, czy inne starsze tytuły, na przykład Call of Duty, jak widzicie, też jest dość dużo. Oraz jest tam parę nowszych tytułów, no to ta wyszukiwareczka jest spoko. Widzieliście, ile tam było serwerów pokazanych teraz do 1.6 CS-a, co nie? To teraz sobie zobaczymy, ile nam tutaj znajdzie. Widzicie, 1.6, możemy wybrać lokalizację albo do 100 km ping, ale my wierzymy Polskę po prostu, co nie? Dajemy go i zobaczcie. Mamy o wiele więcej serwerów, jest bardzo dużo serwerów, jak widzicie, jest na czym grać. To są polskie serwery, jak widzicie, jest dość sporo. Więc jeśli macie dość Counter-Strike'a dwójki, no to możecie spróbować sobie w jakiś starszy tytuł zagrać, jak widzicie, nie ma problemu, możecie spróbować w 1.6, Source'a albo Chiro. Do wyboru, do koloru mamy trzy inne lepsze CS, osobiście uważam, od dwójki. I tutaj widzicie, jak możecie w niej łatwo zagrać. No to na razie, hej.